Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Jadę prasować siano. Godzina jedenasta trzydzieści. Kombajny się szykują na żyto. I dzisiaj prawdopodobnie ruszą z żytem. No jeszcze nie wiadomo, czy się będzie nadawać, no ale spróbuję, zobaczymy. Ja jadę skończyć to siano. Tam gdzie się wczoraj zakopałem. Bo prasę wydmuchałem, później nasmarowałem i umyłem. Ciągnik też umyłem. No i ruszam na pole. Dwie siatki mam w zapasie, tej jednej mam jakąś jedną trzecią. Także na jakieś trzysta, trzysta buntów czy bel jestem gotowy. Obym tylko dzisiaj się nie zakopał i będzie wszystko ok. Dobra, to co, widzimy się na polu. Pierwszą belę mamy zrobioną. Trzeba sprawdzić wilgotność. Zrobimy pięć pomiarów. Nie wiem, czy będziecie widzieć. dziewiętnaście dziewięć, piętnaście sześć. Średnia wychodzi trzynaście, minimalna dziesięć i pół, maksymalna dziewiętnaście dziewięć. Chyba trzeba presować, nie ma wyjścia. Wczoraj podobne presowaliśmy. Tą wilgotność, co mierzyłem, to była na wałkach grabionych wczoraj, dlatego też jeszcze coś tam rosy jest. I odpuściłem tamten temat, ale przejechałem na świeżo grabioną łąkę. No i już tutaj wilgotność jest jedenaście procent. Także jest ok. Presuję to. Całą łąkę już mam zagrabioną, a nawet dwie. Z pracy się kurzy. Także jest ok.
Dzisiaj fajna pogoda, słoneczko od rana ma być dwadzieścia osiem stopni, także sianko będzie schło, im dalej tym będzie lepiej. No ale dodatkowo nam się zaczyna słoma. Być może kombajny już ruszyły, nie wiem. Poprzeczniaki też tutaj na tym polu były grabione wczoraj, na razie je zostawiam na koniec. Jakoś tam się przemęczę, żeby po nich w miarę nie jeździć. Ale niech zostaną na koniec lepiej. No i jeżdżę na B trzy osiem trzy albo na B cztery dziesięć dziesięć dwa, dziesięć trzy, dziesięć, dziesięć cztery pokazuję. tysiąc pięćset obrotów. Już zrobiłem dzisiaj dwadzieścia trzy bele. Kurzy się fajnie z presy, także można robić. Bierzemy się za pierwszą wymianę siatki. Tarą, tarą, tarą. Wykręcamy najpierw rurę. Trzeba to oczyścić, bo Także siateczka zmieniona, lecimy dalej. No i jest już nas na polu dwóch, także na dwie presje jedziemy. Może no uda nam się skończyć to siano. Trzecia presa pojechała już na słomę. Także jakby siana brakło, to ja też pewnie pojadę na słomę. Chociaż na pewno nie braknie, bo jest jeszcze sporo. No na tej łące nam zostało jeszcze takie krótkie cztery pięć przejazdów. I jedziemy na kolejną. Kolejna też jest spora. Także chwilę nam zejdzie na pewno. Jechałem tam koło tego miejsca, w którym się zakopałem wczoraj. To dzisiaj prawie całe te doły są wypełnione wodą. Także nieciekawie to wygląda. Może zaraz jak będzie zbierał turem, to pozagarnia trochę to.
Przejeżdżamy na kolejną łąkę. Jak do tej pory zrobiłem dziewięćdziesiąt pięć bel. Tu mamy następną. O, już jest pograbione, mamy sporo do przodu. Na pewno do wieczora nam zejdzie, ale zobaczymy do której i czy damy radę wszystko zrobić. Jak bez awarii, to może i się uda. Ale z tymi awariami to sami wiecie, jak bywa. Powoli dochodzi dziewiętnasta. No jesteśmy już na takiej małej łące. W sumie już ją kończymy. I zaraz jeszcze jedziemy na jedną i z sianem to będzie chyba wszystko. Przed chwilą założyłem całą siatkę. E, także mam na jakieś sto trzydzieści sto czterdzieści jeszcze bel. Jak się uda mi skończyć wcześniej i, i nie będzie rosy, no to jadę jeszcze na słomę. Coś tam podziałam. Ale to już raczej, no zobaczymy. To jeszcze nic pewnego. Bo na jutro już deszcze nadają, a trochę tam z żyta położyli. Także przydałoby się to od razu spresować. No ale zobaczymy. Oby bezawaryjnie na razie skończyć siano i będziemy myśleć dalej. Już na tej łące tutaj nie było jakichś tam dużych pokosów. Sporo się jeździło. Dlatego też nic nie nagrywałem. Wręcz bardzo dużo się jeździło, żeby nazbierać bele. O, tutaj drugi zestawik. No i jeszcze tak sobie cały czas. dziesięć cztery. Mniej więcej. Szybciej nie da rady, bo jest... Szybciej nie da rady, bo jest... Bo są zbyt krzywe łąki. Bo pokos to by pozwalał nawet piętnaście na godzinę jeździć. No zobaczycie tutaj teraz bele jak wyskoczy. Tak sobie pracujemy we dwóch. Został nam ostatni poprzeczniak, już ra- razem go jedziemy. Także za sekundkę kończymy. A ja właśnie robię dzisiaj dwieście pięćdziesiątą belę. I chyba więcej nie zrobię. Może dwieście pięćdziesiąt jeden, ale to maks.
Tutaj jeszcze jest siano, ale nie zgrabione. W sumie nie wiem czemu. Pewnie jutro rano będzie zgrabione, jeszcze przed deszczem się zdąży, bo deszcze mają być dopiero jutro od szesnastej gdzieś. Także jeszcze coś można będzie zrobić. Dobra, już nie będę wjeżdżał. Sprawa już potwierdzona, jest dziewiętnasta piętnaście, jadę na słomę. Skoszone jest tam chyba około trzydziestu hektarów. Już jedna presa tam presuje. Ta komprima duża z tym zieloną Valtrą. No i ja jadę. A ta mała komprima zostaje, bo tam będziemy robić sto osiemdziesiątki. Znaczy w sumie ze słomy wszędzie to będziemy robić sto osiemdziesiątki. Więc mała komprima robi maksymalnie sto pięćdziesiąt pięć, więc się nie nadaje. Zostało już trochę tego sianka. To pewnie jutro e, będzie robić to sianko ta komprima mała. No i we dwóch myślę, że trochę podziałamy, no do jakiejś dwudziestej drugiej. Niby nadajemy na jutro deszczu trochę, także może rosy dzisiaj nie będzie. No i jedziemy ze słomą, zobaczcie jak się kurzy. Suchuteńkie, suchuteńkie zboże było naprawdę. Bele robimy sto osiemdziesiątki. trzy i pół owinięcia siatką. Tak to wygląda. Ta presuje druga presa z drugiej strony. No i zostałem sam na placu boju. Włożyłem sobie już ostatnią siatkę. Zobaczcie, jest godzina dwudziesta druga dziesięć, jak się kurzy jeszcze. Chyba rosy dzisiaj nie będzie ze względu na ten deszcz jutro. dwadzieścia sześć stopni mi pokazuje nadal w ciągniku. Sobie powoli presuję. Już na tym polu zrobiłem praktycznie sto jeden, sto jeden zrobiłem. sto dwa mam teraz.
Popracuję do jakiejś dwudziestej trzeciej chyba. Chyba że mi będzie dobrze szło, to do końca siatki. No, no zobaczymy. Bo na początku mi bardzo ciężko szło po sianie. Nie chciało mi podawać jakoś siatki, bo tam się zatykało słomą. Taka przestrzeń między pasami, a właśnie tutaj miejscem, gdzie wychodzi siatka. Także jak zawsze z przewojami. No ale teraz już zaczęło normalnie to działać. Zobaczymy. Jak będzie chodzić, to może do końca siatki porobię. Pokosy są naprawdę fajne. Bela za belą. Także dałoby się tutaj trochę zrobić. Nie działają mi wszystkie halogeny w ciągniku. Mam żarówki już kupione w samochodzie, ale jakoś nie miałem czasu wymienić. Teraz jak będzie padało kiedyś, to na pewno to zrobię. Komarów na szczęście za dużo nie było, jak zmieniałem siatkę przed chwilą. Jeżdżę sobie siedem na godzinę tutaj. Dałoby radę więcej, ale no przez tą właśnie słomę, co mi tam wchodziła, jeździłem wolno. Najpierw zacząłem od pięciu, trochę pojeździłem, teraz jeżdżę siedem. Tak to wygląda wszystko. Kurzy się niesamowicie. Także robota skończona, dwunasta z małym haczykiem. Skończyła mi się siatka, bo tak to bym to skończył. Zostały trzy pokosy. Rosy w ogóle nie ma, dwadzieścia cztery stopnie jest w tej chwili. No, te pokosy, które zostały, to bym, nie wiem, piętnaście minut i były zrobione. No ale cóż, jutro rano przyjadę i skończę. W prasie mam cztery puste rolki z dzisiejszego dnia. I udało mi się zrobić, już wam mówię, czterysta siedemdziesiąt dwie bele dzisiaj. czterysta siedemdziesiąt dwie bele, znaczy dzisiaj, no, od wczoraj do dzisiaj. Bo już jest po północy, więc już jest kolejny dzień. czterysta siedemdziesiąt dwie i tak dwieście pięćdziesiąt jest siana, sto pięćdziesiąt pięć, dwieście dwadzieścia dwa jest słomy, sto osiemdziesiąt. Tak to się prezentuje.
Na dzisiaj to tyle. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.